Słuchajcie, a teraz mamy prawdziwą gratkę dla fanów motoryzacji. Pamiętacie, jak mówiłem wam o, o tym, jak Lamborghini na początku produkował ciągniki? Tu macie tego przykłady. Jesteśmy w domu państwa Panini, gdzie znajduje się niesamowita kolekcja samochodów Maserati.
Jedyna na świecie.
Jedyna na świecie taka prywatna kolekcja samochodów Maserati, ale jak widzicie, to nie tylko samochody Maserati, ale i ciągniki tutaj są niezłą atrakcją. Jest to już podobno ósme pokolenie tej rodziny mieszkające tutaj. I takie mają tutaj cuda, zobaczcie. A na samym końcu Fiacik pięćset. Jeszcze chyba jest zamknięte, bo do piętnastej mają siestę. Spróbuję wam pokazać potem. To jest normalne gospodarstwo rolne, bardzo duże. Widziałem, że tu już jak jechaliśmy, pracowały ciągniki w polu. Krówki, koniki. A mimo to właściciele byli i chyba dalej są fanami. O, zapala się światło w środku. Dalej są fanami chyba marki Maserati. I mają największą taką kolekcję samochodów tej marki na świecie. Trochę więcej opowiem wam już w środku. Spójrzcie, ogromne gospodarstwo rolne. A tu chyba ich hacienda. Tak wygląda wejście.